Wróciłem właśnie z serwisu B M W, bo miałem taki problem. Od paru dni e, samochód mi tak trzeszczy, piszczy. E, no nie wiem, jak taka zarzynana cipa. No, no ciężko mi, ciężko mi w ogóle e, odwzorować te dźwięki, bo naprawdę są, e, są bardzo tragiczne. Jadę do serwisu B M W, mm, wchodzę, e, wołam tutaj pana, który, e, który się serwisem auta zajmuje. E, no i tłumaczę mu, jak, jak wygląda tutaj sytuacja, co się dzieje. E, I, i on tak z takim pełnym rozumieniem, tak, tak, tak. I on już chyba wiedział, o co chodzi. No i pan serwisant tutaj wchodzi do tego samochodu, on już chyba wiedział, co się dzieje, bo pierwsze co zrobił, to przyszedł, tutaj wcisnął ten guzik i powiedział, <laughs> tak jak myślałem, ktoś panu podłożył płytę szpaka. Więc jak ktoś ma taki sam problem, że, że coś mu piszczy tutaj w samochodzie, coś mu stuka, jakieś są takie dźwięki niezbyt fajne, no to sprawdźcie właśnie, czy, czy ktoś wam jakiegoś takiego pranka nie zrobił i wam płyty szpaka nie, do samochodu nie, nie podrzucił. Nie wiem, skąd się to wzięło, ale znam zastosowanie. Jeśli masz coś takiego, jeśli masz coś takiego w, w swoim posiadaniu, no to ja ci za chwilę pokażę, co możesz z tym zrobić. Więc jeśli masz coś takiego i nie wiesz, co możesz z nią zrobić, no to te płyty ogólnie są dobre, że na przykład we frisbee nią pograć. Jeśli masz jakiegoś kolegę, to możesz właśnie we frisbee z nim pograć, no tylko niestety jest też tragicznie wykonana. Więc, więc no, ale możesz, możesz właśnie znaleźć dla niej inne zastosowanie. Nie polecam wsadzać tego do żadnych odbiorników, bo się do niczego innego nie nadaje.